Gdzie my jesteśmy? Ach, jak dobrze być z powrotem we własnym ciele. Jesteśmy na miejscu. A może trochę dokładniej? Gwiazda obrony powinna gdzieś tutaj być. Coś nie widać. Chyba się spóźniliśmy. To, czy się spóźniliśmy, okaże się zaraz. Skrzynię, w której jest schowana, można przywołać tylko i wyłącznie specjalnym zaklęciem. Toriel, skąd ty to wszystko wiesz? Można powiedzieć, że miałam w tym swój udział. Wygląda na to, że się nie spóźniliśmy. To się wydawało podejrzanie łatwe. Dokładnie. Podejrzewam, że za sekundę z krzaków wyjdzie któryś ze strażników Eris i zabierze gwiazdę. Nie przesadzajcie, skąd niby Eris miałaby wziąć strażników? Oni wszyscy nie żyją od czasu Wielkiej Bitwy. Wydaje mi się jednak, że przynajmniej jeden z nich przeżył. Eris miała rację, mówiąc, że jesteście skończonymi idiotami. Mam takie uczucie, jakby to nie była jego pierwsza śmierć. Pewnie jest tylko nieprzytomny. Chodźcie, bierzemy gwiazdę i uciekamy. Toriel? Avery? Co was tutaj sprowadza? Alice nie powiadomiła cię, że tutaj niedługo przyjdziemy? A, no tak. Wchodźcie. No więc witajcie. I co? Udało wam się zdobyć gwiazdę? Kawałki są trochę połamane. No wow, one zawsze były połamane. Ale mam wrażenie, że brakuje kilku elementów. Czy to oznacza, że nie będzie działać? Wątpię. Zawsze są jakieś plusy, przynajmniej będziecie mogli jej użyć w walce przeciwko Eris. A co jeśli zabierze nam gwiazdę? Proponuję, żeby każdy z was wziął jeden kawałek. Avery, ty pierwsza. Alex?
Azura? I może Lukas. No i co teraz? Możecie u mnie zostać na kilka dni. Pójdę przygotować wam miejsce do spania. Która godzina? 6 rano. Nie wiem, kto może się dobijać do drzwi o takiej porze. Miranda, co ty tutaj robisz? To bardzo pilna sprawa. Chcę porozmawiać z Toriel. Jasne, chodź. I co, Miranda? Katherine się obudziła? Tak, obudziła się, ale poza tym to mamy problem. Czyli? Kobieto, ona zamieniła się w Eris. Ale jak w Eris? Ja wiem, w nocy ją znalazłam w takim stanie. Teleportowała się gdzieś. Miała na sobie koronę. A ktoś poza nią tam jeszcze był? Wydaje mi się, że tak, ale było ciemno, więc nie do końca wiem kto. No to faktycznie mam problem. Jeśli Eris jest w ciele Katherine, to może też używać mocy, które ma Katherine. Czyli jest jeszcze silniejsza. Spokojnie, coś się wymyśli. Nie musimy się spieszyć, mamy już gwiazdę. No tak, ale wciąż nie mamy czwartego elementu i nie wiemy, jak to wszystko zniszczyć. Rachel, znasz jakiś sposób? Nie. Zaraz, chwila. Katherine, zanim jeszcze zamieniła się w Eris, mówiła o jakiejś książce. Książce? Książce, którą znalazła w lesie. A gdzie ta książka się teraz znajduje? Prawdopodobnie w świecie zwykłych pet shopów. Kto ją ma? Nie mam pojęcia. W takim razie spróbuję się tam teleportować i ją odszukać. Nawet nie wiesz, jak wygląda. A ty, Miranda, zajmiesz się pozostałymi. No dobrze, jak uważasz. Każda sekunda się liczy. Nie mam zielonego pojęcia, co zrobimy, kiedy odnajdziemy już elementy. No, jak to co? Albo je zniszczyć, albo ukryć. Powinniśmy pozbyć się Eris. Będzie trzeba dopilnować, żeby korony już nigdy nikt nie założył. No tak, i na to czekacie. Chodzi o to, że Eris jest teraz w ciele mojej siostry i ja nie chcę jej znowu zabijać. Ja się boję, że to drugi raz nie zadziała. No to co? Chociaż... Naszyjnik Avery! Pozwala przenieść się do czyjegoś umysłu. Bo właśnie Eris, można powiedzieć, że żyje w świadomości Katherine. Tak! No oczywiście, czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałam? I generalnie chodzi o to, że Eris żyje tak jakby w umyśle Katherine i dlatego trzeba tam wejść i ją pokonać. Wtedy to już będzie jej koniec na zawsze. Ale tylko jedna osoba naraz może korzystać z naszyjnika. Musimy wybrać tego, kto jest najsilniejszy. To może Alex? Wolałabym wybrać kogoś bardziej odpowiedzialnego.
No chyba nie ja. Moje moce przecież nie przydają się w walce. Zatrzymywanie czasu może okazać się bardzo przydatne. Nawet bardziej niż lód czy błyskawice. Myślę, że się do tego nie nadaje. Dostaniesz wszystkie elementy, będziesz niepokonana. Wciąż uważam, że wybranie Alex byłoby lepsze. Prosimy cię, Avery, ja tego nie zrobię. Ja też. Alex, ale ty... Jeśli to nie ta książka, to już nie wiem, co zrobię. Łatwo sprawdzić, daj. Połóżcie tu naszyjnik i gwiazdę. Taka sztuczka. No to teraz już mamy pewność. Wobec tego jutro wyruszamy do pałacu Eris.